Zima świat zmieniła, jakże inny las. Ostre głosy dzwonków wśród śniegowych czap. Zając przebiegł drogę, zostawiając ślad. Spada puch z gałęzi dotkniętych przez wiatr.
Kuligiem, kuligiem jedziemy w ten czas. Śnieg pryska spod kopyt, ucieka nam las. Kuligiem, kuligiem, drogami wśród drzew. Wesoła zabawa, piosenka i śmiech. Kuligiem, kuligiem jedziemy w ten czas. Śnieg pryska spod kopyt, ucieka nam las. Kuligiem, kuligiem, drogami wśród drzew. Wesoła zabawa, piosenka i śmiech.
W śniegowej pościeli drzewa mocno śpią. Strumień skuty lodem przerwał piosnkę swą. Słońce roziskrzyło padający śnieg. Zima świat zmieniła, jak bajkowo jest.
Kuligiem, kuligiem jedziemy w ten czas. Śnieg pryska spod kopyt, ucieka nam las. Kuligiem, kuligiem, drogami wśród drzew. Wesoła zabawa, piosenka i śmiech. Kuligiem, kuligiem jedziemy w ten czas. Śnieg pryska spod kopyt, ucieka nam las. Kuligiem, kuligiem, drogami wśród drzew. Wesoła zabawa, piosenka i śmiech.